Cześć, halo, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Po krótkiej przerwie, ale słuchajcie, zawsze jeżeli nie ma mnie tutaj, to jest na pewno mniej więcej na Instagramie, więc też tam Was do siebie zapraszam. W dzisiejszym filmie powiemy sobie o 20 czasownikach, bez których nie ruszysz się z językiem niemieckim. Czyli jeżeli chcesz pójść do przodu, jeżeli chcesz zacząć mówić, to jest to absolutne minimum, abyś zaczął poprawnie mówić w języku niemieckim. Jeżeli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie zachęcam Cię do obserwacji. Zostawiam też linka do mojego autorskiego kalendarza, który możesz zakupić w promocyjnej cenie, który pomoże Ci w nauce języka niemieckiego. No i jeżeli chcesz skrypt z tego filmu, to napisz mi w komentarzu. A tymczasem lecimy! Pierwszy czasownik oczywiście to być, czyli sein. Nie będziemy tutaj każdego czasownika odmieniać, bo po prostu chcemy sobie powiedzieć o ich, po prostu chcemy sobie o nich tylko powiedzieć, jakie to są czasowniki, a osobny film o odmianie czasowników regularnych bądź nieregularnych znajdziecie na moim kanale. Także koniecznie poszukajcie filmu, jeżeli jeszcze nie umiecie dobrze odmieniać, to taki film na moim kanale znajdziecie. Tak jak powiedziałam, pierwszy czasownik to jest być, czyli sein. Na przykład ich bin müde. Słuchajcie, bez tego czasownika nie ruszymy się nigdzie. Bez niego się nigdzie nie ruszymy. Drugi czasownik haben, czyli mieć. Przykład ich habe keine Zeit. Na przykład jeżeli rozmawiacie z kimś nowo poznanym, no to zdecydowanie ten czasownik Wam się przyda. Następny czasownik, a w zasadzie nawet dwa, bo one są dosyć podobne, gehen oraz kommen, czyli iść oraz przychodzić. Na przykład ich gehe nach Hause, idę do domu. Albo kommen to też może być pochodzić i właśnie tutaj w przykładzie możemy zobaczyć ich komme aus Polen, pochodzę z Polski, czyli kommen to będzie pochodzić, przychodzić, gehen to jest po prostu iść. Machen, na przykład wtedy, kiedy chcemy zapytać o czyjeś plany, czyli co robisz dzisiaj? Was machst du heute? Co robisz dzisiaj? Sagen, czyli mówić. Na przykład ich sage nichts. Nic nie mówię.
Kolejny sprechen, czyli mówić. Na przykład wtedy, kiedy chcesz powiedzieć, że nie mówisz jeszcze dobrze po niemiecku. Ich spreche nicht so gut Deutsch. Nie mówię zbyt dobrze po niemiecku. To też może być przydatne w początkowych kontaktach. Hören, czyli słuchać. I na przykład powiesz ich höre nichts. Nic nie słyszę. Albo możesz też użyć tego do mówienia o swoim hobby. Hobby, które jest popularne dla wielu z nas, na przykład słuchanie muzyki. Ich höre gern Musik. Sehen, czyli widzieć. Ich sehe dich. Widzę Cię, tak? Na przykład kiedy rozmawiamy z kimś przez telefon, jesteśmy dosyć blisko, to możemy komuś powiedzieć ich sehe dich, widzę Cię. Geben, czyli dawać. Szczególnie potrzebny, kiedy chcemy poprosić kogoś, aby nam coś podał. Na przykład podaj mi tą książkę, czyli tryb rozkazujący. Tutaj będzie nam szczególnie to potrzebne. Gib mir bitte das Buch. Podaj mi proszę tą książkę. Nehmen, czyli brać. Myślę, że szczególnie potrzebne nam w sklepie, kiedy jesteśmy poza domem, kiedy robimy zakupy. Na przykład ich nehme einen Kaffee. Wezmę kawę, czyli w restauracji, w sklepie. Ich nehme ein Brötchen, wezmę bułeczkę. Essen, czyli jeść. Myślę, że też potrzebny wtedy, kiedy jesteśmy poza domem. Na przykład ich esse gern Pizza. Dazu trinken, czyli pić. Ich trinke gern Wasser. Na przykład kiedy zamawiamy picie w restauracji. Oczywiście wissen, czyli wiedzieć. Ich weiß nicht. Nie wiem. Też podstawowy czasownik. Denken, czyli myśleć. Pozwoli nam wyrazić naszą opinię na temat czegoś. Też przydatne w dialogach. Na przykład ich denke, das ist nicht gut. Myślę, że to nie jest dobre. I podobny finden, czyli też finden to czasownik, którego użyjemy do wyrażenia opinii. Finden to też jest znajdować, ale znacznie częściej używa się go jako opinię. Na przykład ich finde den Film super. Myślę, że ten film jest super. Arbeiten, czyli pracować. Ich arbeite im Büro. Pracuję w biurze. To tak, jakbyśmy chcieli powiedzieć o tym, czym zajmujemy się na co dzień zawodowo. Wohnen, czyli mieszkać. Basicowy czasownik. Ich wohne in Berlin. Mieszkam w Berlinie, czyli też podstawa podstaw, kiedy chcemy powiedzieć lernen, czyli uczyć się. Ich lerne Deutsch. Tutaj być może nasz sąsiad, nasza przyjaciółka, znajomy w pracy będzie chciał się nas zapytać, czego się uczymy. To wtedy odpowiesz: Ich lerne Deutsch.
No i ostatni verstehen, czyli rozumieć. Też jeden z podstawowych czasowników, który na początek musisz koniecznie znać, żeby wyrazić Twoje niezrozumienie, czyli ich verstehe nicht, nie rozumiem. Znasz wszystkie? Świetnie. A jeśli nie, to wracaj do początku i powtórz jeszcze raz. Zdecydowanie tych czasowników moglibyśmy wymienić więcej, ale w tym króciutkim filmie daję Wam tylko 20. Jeśli chcielibyście też wersję trudniejszą, bardziej zaawansowaną poziomami, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. Życzę Ci powodzenia w nauce języka niemieckiego. Trzymam za Ciebie kciuki. Mam nadzieję, że to też będzie Twój ulubiony język. Jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapki w górę, do obserwowania moich social mediów, do zostawienia subskrypcji i widzimy się w następnym filmie. Bis zum nächsten Mal!